Mama. Są to pierwsze słowa, które są wypowiadane przez nas. Lecz nie są to jednak słowa, na które po raz pierwszy reagujemy. Tymi słowami, tym słowem jest nasze imię. Gdyż wszyscy dookoła nas tak wołają. Według słownika imię jest to podstawowe określenie danej osoby. Było nadawane z przyczyn, żeby ją określić i miało charakter magiczny. Nie można było nazwać osoby drzewo, łąka, rzeka, tylko musiało zawierać w sobie coś ekstra, tą magię. Dlatego jak wszyscy jesteśmy, wszyscy w sobie ma- mamy magię. Imienia z początku nadawane były tymczasowo. Można było zmienić imię, kiedy się osiągało wiek dorosłości. Pozostałością po tym obrzędzie jest chrześcijański zwyczaj bierzmowania. Indianie północnoamerykańscy nadawali imiona według jakiegoś z, y, zwyczaju, wydarzenia. Mogło to być wydarzenie tragiczne, śmieszne, pozytywne, negatywne. I tak na przykład Geronimo oznacza ten, który ziewa. I tym sposobem magia ciągle trwała. Moja magia, moje imię, Filip, składa się z pięciu liter, które następują po sobie w alfabetycznej kolejności. To znaczy następowałyby, gdyby nie to drugie i. A tak naprawdę jest to imię pochodzenia greckiego, znaczy opiekun koni, przyjaciel koni, co w czasach starożytnej Grecji było bardzo szlachetną czynnością. Dla mnie oznacza zupełnie coś innego. Oznacza film chwili. Jeżeli ktokolwiek powie film chwili, ja reaguję, jakby mówił Filip. Film chwili Filip dla mnie nie ma żadnej różnicy. Ale to nie jest najgorsze. Idąc po ulicy, jeśli zobaczycie człowieka, który zacznie się odwracać po tym, jak samochód zatrąbił Titi, wiedzcie o tym, że on może mieć na imię Filip. Dlatego nie obraźcie się na mnie, jeżeli idąc będziecie mnie wołać, a ja się nie odwrócę, bo będę myślał, że chyba samochód trąbił albo ktoś mnie wołał. Nigdy nie jestem pewien, dlatego przestałem się odwracać. Jeśli uważacie, że moja magia zaczęła się w dniu narodzin, to jest osiem tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt siedem dni i szesnaście godzin temu, to jesteście w błędzie. Urodziłem się jako Kacper. Jako Kacper się urodziłem i mój wujek powiedział, że zabierze mnie ze szpitala do domu, bo kupił sobie nowego Poloneza F S O, on mnie zabierze. I w trakcie tej piętnastokilometrowej drogi powrotnej moi rodzice z moim wujkiem tak balansowali, że zmienili mi imię i próg swojego domu przekraczałem już jako Filip. No i tak pozostało do tej pory.
I z czasem poznawałem coraz więcej Filipów i miałem pretensje do losu. Pretensje do losu o to, że gdyż w towarzystwie zawsze to ja jestem jedynym Filipem i jest mi z tym dobrze. Nie lubię, jak jest inny Filip na sali. I to nie jest super, że mamy tak samo na imię. Z czasem to minęło. I teraz wiem, że nosimy to samo brzemię, brzemię i musimy sobie w tym pomagać. Czy imię kształtuje? Mnie na pewno. Zawsze szukałem czegoś wspólnego. Szukałem nawet pierwszej litery. Dlatego Ferrari jest lepsze od McLarena, Porsche i Lamborghini. Pewnie też dlatego czerwony jest moim ulubionym kolorem. Ulubiona bajka Pszczółka Maja, przecież tam grał Filip. Znaczy konika. Kolejną... Y, innym y, Filippo Inzaghi. Genialny piłkarz. Jak również też muszę napomnieć o jeszcze jednym słynnym Filipiem, Świstaku, który co roku drugiego lutego wstaje w tej Ameryce i obwieszcza światu, czy będzie wiosna, czy też będzie zima, a to wszystko dlatego, czy zobaczy swój cień, czy też go nie zobaczy. Jeśli mógłbym, czy bym zmienił swoje imię? Nie wiem. Pewnie nie, gdyż moje imię już ma swoją magię. Pewnie jakbym był Bolkiem, Lolkiem, Jarkiem, Donaldem, byłbym innym człowiekiem. Ale teraz już się tego nie dowiem. Teraz ja już mam swoją magię i wiem, że jest, jestem Filip. Filip, który ma dużo wizji i uczy się, jak je realizować, który poznaje, uczy się, który jest ciekaw siebie, świata i dosłownie wszystkiego. Filip, który kocha życie. Filip.